Dobra. <clears throat> W tym tutorialu pokażę, jak robić sztuczną luminację z materiału R G B i co ona daje. Więc tak, tu mam już wstępnie obrobiony, obrobione zdjęcie. Odblokujemy sobie tą warstwę, opiszemy ją sobie R G B. Co trzeba zrobić? Trzeba stworzyć nowy e, obrazek. Chwilę, nowe. Nazwa nie ma znaczenia. Wielkość automatycznie się, rozdzielczość dobrała do tego, który jest otwarty. Teraz tak, trzeba zaznaczyć daną warstwę. Ja to robię na skrótach, czyli kontrol A, skopiować do schowka, kontrol C. Zaaktywujemy otwartą, otwarty nowy plik i kontrol V wklejamy. A czemu mi się to zrobiło? Aha, bo otwarło się e, jako szary. To jest błąd. Nowy plik nie może być jako szary, tylko jako R G B. Jest R G B. kontrol V. Jest kolorowe, dobra. I teraz co robimy? Tutaj można spłaszczyć warstwę. Tą świeżo otwarte, świeżo otwarte zdjęcie zamieniamy na Lab Color. I co to nam daje? W przypadku R G B zdjęcie jest stworzone z trzech składowych: czerwonego, zielonego i niebieskiego, co nam daje wynik taki końcowy. A w Lab Color wygląda to inaczej, że jest luminacja i na to są nałożone e, składowe e, kolorów, chyba z cmyka, z tego co kojarzę. Tutaj będzie magenta i e, yellow.
Nie, tutaj będzie cyjan. O, tak, to będzie tak, z trzech jednak kolorów. Tu będzie cyjan i yellow, czyli niebieski i żółty, a tutaj będzie magenta i żółty. Dobra, my wyłączamy te kolory, nas interesuje tylko ta luminacja. Kopiujemy ją, czyli najpierw trzeba zaznaczyć kontrol A, kontrol C, kopiujemy i wklejamy do wersji R G B. Zmienimy sobie nazwę na luminacja. Widać, jaka jest różnica w detalu. I teraz co trzeba zrobić? Wygląda to tak, jakbyśmy mieli teraz materiał z kamery mono, czyli luminację i R G B wcześniej złożone. Wystarczy luminację z blending mode zmienić na luminosity, ale ważne, żeby warstwa luminacji była u góry. I tutaj widać, jak kolorek został nałożony z warstwy spodniej tej R G B. Jest to oczywiście ten kolor bledszy. Można luminację troszkę zjechać z przejrzystością. To już jest kwestia gustu. Ja bym zostawił na sto procent. Spłaszczymy. Albo nie, zrobimy to, co zwykle robię. Stworzę sobie grupę, skopiuję, przeciągnę do grupy. Grupę nazwiemy L R G B. Zaznaczymy całą tutaj, całe zdjęcie, kontrol A. No to by było select all, zdaje się, o tak. I robimy copy merged. Się skopiowało do schowka i kontrol V. Mamy tutaj tą warstwę skopiowaną. Możemy się bawić teraz z nasyceniem i różnymi innymi dziwnymi rzeczami. Można pokolorować gwiazdki, ale to też już w innych tutorialach można znaleźć kupę z tego w internecie. To na tyle.
No, można jedynie sobie posprawdzać, jak tu wygląda tło. Chociaż w ramach przypomnienia i ćwiczeń to może spróbujemy jeszcze zrobić e, odszumianie tła. Tylko sobie muszę przypomnieć, jak to się robiło. Aha, dwie warstwy trzeba mieć. Tą dolną trzeba usunąć dany obiekt. Tak. Filtrem Gaussian Blur rozmazujemy maksymalnie. O, tu widać takie zaświetlenie. No, raczej to nam wyjdzie później, ale nie będziemy się przejmować. Tu chodzi tylko o pokazanie, co ta metoda nam daje. Teraz zaznaczamy warstwę górną. Przechodzimy do Image, Apply Image i wybieramy Layer jeden. To jest ta warstwa. Zmieniamy blending na Subtract, offset na trzydzieści. I już widać, że coś się poprawiło. Dobra. Spłaszczymy obrazek. Jeszcze raz zrobimy kopię. Może spróbujemy, ale już tutaj masakrycznie wygląda tytuł. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Znowu robimy to samo z templem. Trzeba zaznaczyć dany obszar, yy, trzeba mieć wciśnięty Alt, kliknąć i ten obszar będzie tu wklejany. Wracamy do tej warstwy i zmieniamy na Lighten. Dobrze. A, nie zrobiliśmy najważniejszego. Trzeba rozmazać tą warstwę znowu blurem.
Hmm. I teraz załączymy. O. Widać, co nam się zmieniło. Tło jest ładne, wygładzone. Spłaszczymy. Przytniemy tło. Nie ma co przesadzać z tym.